Mamy wykres funkcji wymiernej i wypisujemy jej własności. Dziedzina. Dziedziną są wszystkie liczby na osi x, którym odpowiada jakiś punkt wykresu. Na przykład minus dwójce odpowiada ten punkt, minus jedynce ten punkt. Jedyną liczbą, której żaden punkt wykresu nie odpowiada, jest 0. Ponieważ tutaj i tutaj, jak idziemy od zera, nie napotykamy wykresu. Dlatego dziedzina to jest zbiór liczb rzeczywistych z wyjątkiem tego zera. Zbiór wartości. Zbiór wartości są to liczby na osi y, którym odpowiada jakiś punkt wykresu. No więc dwójce odpowiada ten punkt, trójce odpowiada ten punkt. Jedyną liczbą na osi y, której nie odpowiada żaden punkt wykresu, jest 0 znowu. Ponieważ jak idziesz w prawo, nie napotykasz wykresu, idziesz w lewo, nie napotykasz wykresu, więc 0 trzeba wyrzucić ze zbioru wartości. Dlatego piszemy, że zbiór wartości to jest zbiór liczb rzeczywistych z wyjątkiem właśnie tego zera. Miejsce zerowe. Miejsce zerowe jest to liczba, w miejscu której wykres przecina oś x. Tutaj wykres nie przecina osi x, dlatego ta funkcja nie ma miejsca zerowego. Dlatego piszemy nie ma. Monotoniczność. Można powiedzieć, że funkcja jest rosnąca, ponieważ tutaj wprawdzie rośnie, ale tutaj jest jak gdyby skok do dołu i znowu rośnie. Ze względu na ten skok do dołu funkcja nie jest rosnąca jako całość, prawda? Ale jest przedziałami rosnąca. Dla x-ów od minus nieskończoności do zera, czyli dla tych x-ów funkcja rośnie. No i dla x-ów od zera do plus nieskończoności, czyli dla tych, funkcja też rośnie. Czyli trzeba było wypisać przedziały, w których funkcja jest monotoniczna, czyli rosnąca. Różnowartościowość. Funkcja by była nierównowartościowa, gdyby wyglądała w ten sposób. Na przykład dla dwóch x'ów miała tą samą wartość. W tym wypadku nie znajdziesz dwóch takich liczb, którym odpowiada ta sama wartość. Dwójce odpowiada, jest przyporządkowana minus jedynka, minus dwójce jest przyporządkowana plus jedynka. I tak można dalej wymienić, ale nie ma takich dwóch x'ów, którym jest przyporządkowana ta sama wartość. Dlatego piszemy, że funkcja jest różnowartościowa. Parzystość. No, funkcja jest podobna do tej i spełnia tą definicję, dlatego jest funkcją nieparzystą. Funkcję nieparzystą można poznać w ten sposób, że jak weźmiesz prawą część wykresu i odbijesz po lewej stronie, a następnie to odbicie odwrócisz, to otrzymasz lewą część wykresu. No czyli jeszcze raz, odbijamy prawą część lustrzanie, czyli otrzymujemy taki rysunek, a następnie Ten rysunek odbijamy względem osi x i otrzymujemy taki. Można na to patrzeć w ten sposób, a można po prostu stwierdzić, że funkcja jest nieparzysta, ponieważ spełnia tą definicję. Okresowość. A funkcja po prostu nie jest okresowa, bo nie da się jej podzielić tak jak tej na nieskończenie wiele jednakowych części. Czyli to nie jest funkcja okresowa. W ten sposób wypisaliśmy własności tej funkcji.